Co to są za ręce? Czy mam jakieś celowniki? Zaraz, zaraz. O! Co? Co jest? O! A! Widzowie! A! Co ja mam robić z tym? Czemu nie mogę tego wyłączyć? Co jest? Ja jestem jakimś... O! Lecę w górę dalej! O! Co się dzieje? Matko jedyna, matko jedyna Krystyna, co się dzieje? Halo! O! O! Nie działa! Aaaa! Spadam, spadam! O, co są za czerwone? Jezu Chryste! Na barykę! Że nic mi nie jest? Czy to znaczy, że zostałam Iron Manem, widzowie? W dzisiejszym filmie znaczy, że będę Iron Manem! Czekajcie, czy mam jakieś jeszcze umiejętności? Wow! Let's go! Mogę latać! Woo! Lecę, bo chcę. Babka najlepsza jest przez duże B. Uhuhu. A co to jest za czerwony wielki? Dobra, trzeba to sprawdzić, widzowie. Muszę opanować swoje moce. Wow! O Jezu, to są auta. Dobra, wdupcam się do środka i... Co to? O, ktoś się śmieje?
So you're the little bug in the doctor's ointment.
O, co to jest? O!
I've been wanting to meet you for some time now, to find out just how delicious you are.
O! Dawaj, widzowie! Musimy pokonać go chyba! Matko jedyna!
Let's begin, shall we?
O! Bu, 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 bu! Bu, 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 bu! O, skaczę!
Dance about all you like, fly.
Dawaj, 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 Krystyna, dziewczyno!
You'll only
Rozwalamy go!
Let's see just how nimble you are.
Tak! Nie, on dalej strzela! O!
This won't stop me!
Dawaj, ostateczna moc!
I'll get you yet.
O! Pokonaliśmy go! I tym samym, co jest z moimi rękawicami? O! Wow! Wow, mamy lodową moc teraz! Ale jazda! Woohoo! Widzowie, babka najlepsza jest przez duże, co jest? Ale jazda! I w dół! O, jakieś wrogowie tam są, macie! Pół! <laughs> Rozwaleni! To znaczy, że z każdym bossem będziemy zyskiwać nowe moce! Nie dość, że Iron Man to takie cuda! Let's go, kochani! Wow! I w dół! I w górę! I kolejny... O Jezu, łapie punkcik! Okej, okej, okej. Dawajcie w nich pół! Pół, pół! Dawaj, babka!
Scanning.
Pół, jakieś mini wrogowie! Coś mnie skanują, skanują mnie, skanują mnie, skanują mnie!
Scanning. Scanning.
Aaaa!
Stop hitting me.
Bu, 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 macie, masz, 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 masz!
Don't.
Pokonane! O! Let's Go! O Jezu, co to jest? Kolejna misja? Tym razem lodowy! Halo? O, co to jest? Widzowie, to jest wielka glizda! O, pu! Dawajcie! Czy możemy ją rozwalić lodem? Pu! Okej, chyba to działa, chyba to działa. Okej, szybko, szybko, szybko. Tak, możemy! Jazda! Pu, do góry! Pu. Musimy rozwalać jej części! Do góry i w dół! I teraz pu, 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 pu! Rozwalamy! Woohoo! Babka to the moon! Pu! Let's go! Rozwalamy, rozwalamy na pełnej mocy musimy i pu! Okej, musimy strzelać w czerwone, w czerwone, w czerwone. Teraz tu, pu, jazda! Uhuhuhu! Let's go i teraz tu! I tam, i tam! Rozwalimy Wormsa, musimy rozwalić więcej segmentów! Dobra, powracam moc z tą, z rakietami! Będzie chyba łatwiej! Mniej większa widoczność! Let's go! Iron Man babka! Pu! Let's go! Jazda, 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 jazda! Krystyna Wadowicka robi to! Do góry i w chmury! O, jakieś roboty są tutaj jeszcze! Ta no, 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 no. Okej, okej, boss gdzieś tam ucieka. Lecę! Woo! Dobra, pół, kur... Lecę, już mało zostało i... Pół, jest! O! Ja czuję chyba, czuję upgrade! O! Jesteśmy szybcy! Wow, ale jazda! Wow! O mój Boże, prędkość! Ło, jeszcze szybciej! Pół, mamy takie szybkie te, jazda! Uhu, a możemy po ścianach? Uwaga! Wow! Wow! Let's go! I po ścianie w dół! Wow, wow, i do góry! Kur... jak to jeździ malina! Babka to the moon, ja dupca! Wow! Po ścianie i drugiej! Dobra, wybieramy jakąś misję, musimy zdobyć jeszcze ostateczną moc na dzisiaj!
Detected within area of denial.
O! Co to jest?
Identification in process.
Jakie to jest wielkie!
So.
Lecimy! O, unikanie jego strzałów! Dobra, chyba nie, nie mogę tu wejść! Nie mogę tu wejść! Nie mogę wejść w niego, muszę rozwalić chyba... Czekajcie, jakieś światło tam jest na górze! Do góry! Wow! To strzela! O, widzę, są generatory jakieś! Dobra, muszę chyba rozwalić najpierw generatory!
Shield module offline.
Puu! Okej! O, rozwalaj go shielda to! Jazda! Do góry! I strzelamy! Pu, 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 pu.
Calibrating experimental measures. Calculating firing solution.
O nie! Druga! O nie, druga!
Calculations complete.
Niech to, a niech wie!
Let's see you survive this.
Kalibruję jakieś duperele. Co to jest? O, użył ten, nie ma mocy, nie ma mocy. Widzowie, co ja mam zrobić? Dobra, o, o, jaka wielka kula! Aaa!
Aaa! Nie mam mocy, nie mam mocy! O, mam, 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 pół.
Fire all cannons!
Dobra, jazda! Lecimy po kolejny generator, kochani. Jezu Chryste, on jest przecież taki wielki. A! Nie, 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 dobra, dobra, dobra. I pół, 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 pół. Jak te kule latają. Pół. Dobra, mamy generator rozwalony. Tak! Mamy jego shielda! Strzelamy!
Lack of extreme firepower detected.
O nie!
Overcompensation protocol commencing.
A! Jakie to jest wielkie, nie! Kurde, a! Trafił mnie, trafił mnie! Ugh, widzę, że jeszcze dwa są z shieldem, które możemy rozwalić. Tam oraz tam. Bez tego się nie obejdzie. Dobra, mamy, mamy kolejny generator! Mamy kolejny generator! O nie, rozwalimy rękawice, musimy rozwalić. Wszystkie! Ostatni shield jest tam! Musimy go pokonać, widzowie! A nie, leci laser ten! Nie, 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 nie! Tylko nie to, dobra, lecimy! Ostatni shield może nie zdąży mnie zaatakować! A! Dobra, mamy to, mamy to, lecimy do góry, ostatni, ostatni!
Activating anti-air measures.
Tak, bu, bu, bu! Co to jest jakiś shieldzie? Czemu to jest w shieldzie? Dobra, lecę po tamtego, a może mnie nie roz... Uniknęło mnie! Uniknęło! Dobra, używam swoich lodowych mocy!
Fire all cannons!
Lodowe moce!
Shield module offline!
Bu! Rozwaliliśmy go! Ostatnia! Tak, obroniliśmy się tym! Let's go!
Sustaining multiple hull breaches.
Pu, pu! Pu, pu, jest!
Critical damage sustained!
Jest ostateczność!
Hostile has superior firepower!
Dawaj!
You may have won this battle, but not the
I teraz tu! Już prawie jest rozwalone, widzę jego core! Tu! Jest! Babka to the moon! Zyskaliśmy moc portali! Wow! Moc magnesów!
Hold still, you jackrabbit.
Wow, chaos! Wow, patrzcie na to! Mogę stawiać, mogę stawiać, kurde, czarne dziury, gdzie tylko chcę! Buu! Kochani, to by było w dzisiejszym filmie na tyle. Jeśli chcecie kolejną super babkę, to napiszcie w komentarzu super babka the best! Woo!